Siemaneczko, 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 witam was w Days Gone, z tej strony Luźny Lukaszero. I dalej kontynuujemy przygodę Deacona i zapraszam was na mojego YouTube'a oraz Twitcha. Oh yeah. Dobra, jedziemy.
Kiedy, sam wiesz, byłem z klasą, uczyłem angielskiego. Hej, Ricky, jesteś tam? Słuchaj, przez jakiś czas mnie nie będzie. Mogłabyś mi trochę kryć? Skizo będzie pewnie pytał, dlaczego nie pracuję na bagnach i takie tam.
Hej, Dick. Co tam?
Boozer jest, kurde, sam nie wiem. Jest jakiś zdołowany czy coś. Pogadaj z Adi. Chyba wiem, jak można go pocieszyć.
O, a co chcesz zrobić?
Nie wiem, a myślałem, że może wpadnę na górę O'Leary, zgarnę jego maszynę i mu ją podrzucę.
Trochę ci to zajmie na piechotę.
Coś wykombinuję. To będziesz mnie kryć, czy nie?
Tak.
Dzięki, Ricky.
A!
Bez odbioru. O'Brien, jestem przy jednym z nadajników, tym przy Camp Creek. A tu nic nie ma.
Poczekaj. Dobra, zaraz tam będzie agent polowy. Wiesz, co robić, bez odbioru.
Tak, wiem, mam nie dać sobie odstrzelić dupska, jednocześnie bawiąc się w podglądacza. Bez odbioru.
Tu O'Brien. Jesteś tam?
No to o co chodziło? Kiedy ostatnio gadaliśmy, wydawało się, że zaraz posikasz się w swój kombinezon.
Nic. Zresztą mówiłem, ludzie wyżej postawieni niż ja, którzy nie chcą, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. Byłem za blisko, prawie mnie przyłapali.
Wiesz co, gówno mnie to obchodzi. Chcę tylko uzyskać informacje na temat Sary.
Whitaker, mam kogoś, kto nad tym pracuje. To trochę potrwa. Chyba musisz uzbroić się w cierpliwość.
A? Hm. Nie żebym miał jakiś wybór, prawda?
Ta grupa badawcza nie jest częścią mojej jednostki, więc nie mogę śledzić jej po tej operacji. Chcę, żebyś...
Umieścił nadajnik na ich helikopterze. A, jasne.
Ej, ktoś to jeszcze słyszał?
Aha, i chcesz, żebym śledził gościa w białym kombinezonie. Coś jeszcze?
Tak, nie daj sobie odstrzelić dupska. Twój kanał był wcześniej otwarty. Nie myśl o tym, jak...
Zbliżają się. Grupka żołnierzyków maszerujących w szeregu. Jezu, co za widok. Właśnie tak, róbcie swoje, chłopaki. Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Czysto. Czysto.
To jest czysto. Wszystko gra?
Wszystko przygotowane. Ktoś jeszcze to słyszał?
Myśmy mieli dość paliwa, żeby wrócić. I tak nie jest zbyt wesoło.
Mamy pełno paliwa, już to sprawdziliśmy.
Dobra.
Nie chce ci się jeść?
No, to działa.
Notatka 2068. Kolejny obiekt wykazuje elementy morfologii stadium drugiego infekcji. Ścięgna dłoni są mniej napięte, paznokcie mniej przypominają szpony, jakby zostały obgryzione. Co więcej, obiekt ma na sobie biżuterię, a także ubrania mniej poszarpane i zniszczone niż...
Ej, przepraszam. Niechcący trochę podsłuchałem.
Ach, nasz uzbrojony magister biologii.
Coś w tym stylu. Czyli to ma na sobie biżuterię. Jakie to ma znaczenie?
Te stworzenia włóczą się tu od 2 lat, drapiąc i rzucając się z pazurami na nas i siebie nawzajem. Załóż złoty zegarek pawianowi, wypuść go w dziczy i sprawdź, co się stanie po 2 latach.
Dobra, chyba rozumiem.
Ten zegarek wydaje się nowy.
Więc
Więc to oznacza, że obiekt albo dbał o niego, albo dopiero ostatnio...
ostatnio go założył. Jasna cholera, myślałem, że oni wszyscy są... No.
Kompletnie porąbani? Tak, są! Ale podobnie jak pacjenci z zaawansowaną demencją, miewają czasem przebłyski świadomości. Ofiary drugiego stadium infekcji wydają się zachowywać szczątkowe wspomnienia.
Bez jaj.
Bez jaj. Spójrz na te ubrania.
Są...
Prawie czyste, prawda? Znaczy, nie czyste, ale większość świrusów jest cała w gównie i szczynach.
To ohydne.
To może być włóczęga!
No więc raz jeszcze. Załóż pawianowi spodnie na 2 lata.
Jezu.
Zastanawiałeś się, czemu tak dużo świrusów przebywa w miejscach, gdzie mieszkali ludzie?
O tym nie myślałem. Tak, no faktycznie.
Tak. Sądzimy, że jest coś zagrzebane głęboko w ich zdeformowanych głowach, co pamięta, kim kiedyś byli.
Nie sądzisz chyba, że są świadomi tego.
Nie, nie. Badaliśmy ich tomografem. Mózg w zasadzie nie wykazuje aktywności w ludzkich kategoriach.
Co to znaczy?
Nie wiem. Właśnie tego próbujemy się dowiedzieć.
Cóż, wynika z tego, że niektóre świrusy wstają rano, biorą prysznic, ubierają się, zakładają swoje ulubione złote zegarki, całują żony na pożegnanie, a potem wychodzą z domów, by miło spędzić dzień na zjadaniu nas i obstrywaniu się. A czemu ci goście marnują czas na takie pierdoły? Uff, mam nadzieję, że wszystko słyszałeś, O'Brien. Dobra, teraz czas wynosić się stąd w pizdu.
Coś się tam kręci. Kiedy przelatywaliśmy nad Farewell, ale tam było świrusów.
O'Brien, jesteś tam? O'Brien!
Czekaj. Tak, jestem.
Podłożyłem urządzenie tropiące i zdobyłem dla ciebie dane.
Badacz to był mężczyzna czy kobieta?
Co? Dlaczego pytasz?
Mężczyzna czy kobieta?
To była kobieta, ale nie zapytałem, jak się nazywa.
Dobra, będziemy w kontakcie. O'Brien bez odbioru.
Dobra, uciekamy.
Boozer, jesteś tam?
Tak.
Jak się masz, bracie?
Jak zwykle. Ty ciągle gonisz helikoptery?
No.
Wierzysz, co mi to?
Pojęcia nie mam, ale O'Brien chyba mówił prawdę. Nero prowadzi tam jakieś misje terenowe. Bada świrusów. Nie wiem po co.
Ej, muszę spadać. Był tu Skizo i powiedział, że cały dzień mam przesiedzieć
Powiedz Skizowi, żeby spierdalał.
Tak, przekażę. Na razie.
Dobra, jedziemy tam na tą górę.
Dick, tu Tucker. Jesteś tam?
Tucker, no jestem. Zgaduję, że masz dla mnie kolejną robotę. No dobra, wpadnę do was, bez odbioru.
No, robótka będzie. Ale cały sam ubłocony.
Deacon, jesteś tam? Mam kolejne zadanie.
Ricky, cześć. No dobra, zajrzę do was, bez odbioru.
Dobra, zaraz Copeland się odezwie.
Nie, nie, nie. Snajper.
A, tutaj też przewalił śniegiem, gdzie snajper? Nie widziałem.
Ilu włóczęgów? Ktoś potrzebuje pomocy.
Pomóż! Ej, pomóż! Potrzebuję pomocy!
Dobra, dobra.
Nic ci nie będzie. Zginiesz tutaj, ale wiem, gdzie znajdziesz bezpieczny obóz.
Obóz? Okej. Okej, gdzie? Pokaż mi gdzie?
O, ba, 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 ba.
Hej, idź do Lost Lake. Znajdź Ricky Patil. Powiedz, że cię przysyłam.
Już było po mnie, kurwa! Rozumiesz?
Nie.
Powiedz, że to był Deacon. Będą wiedzieć. Po prostu biegnij i trzymaj się z dala od dróg. Okej. No.
Nie. Nie. Coś się... No. Dobra, ciśniemy. O! No już prawie jesteśmy na górze. Na górze! O kurde! Chcieli nam tą górę obrabować. Nieładnie, nieładnie.
Nieładnie, Andrzejki. Dobra, zatankuję.
Powinienem stankować. No to jazda. Chyba wystarczy.
I co teraz? <laughs>
Hej, mam coś dla ciebie.
Co to kurwa? Pojechałeś i wziąłeś mój motor?
Nie chciałem, żeby Cope go dorwał. Rozłożył na części.
Jezu, Dick.
Słuchaj, to na wypadek, gdybym potrzebował części. Twojej grubej dupie i tak się na nic nie przydadzą.
Cholera. Dzięki, bracie. Jeśli za czymś tęsknię, to za drogą pod kołami.
Dick, Adi prosiła, żeby ci przekazać, że zapłaciła ludziom, żeby sprowadzili twój motor. Jest w warsztacie.
Hej, zaraz, co?
Nie ma za co, Dick. Bez odbioru.
Fajnie. Nie, no jeszcze mi tak mało brakuje, no.
Siema, stary.
Co słychać?
A, dobra, zaczekaj.
To wszystko.
Tak mi mało brakuje, no.
Witaj.
Hej, Blair, co słychać?
Okej. Tak, dobrze. To powinno zadziałać. To dopiero ulepszenie. Okej.
Nie wiem, czy mam jakieś mięcho, czy nie.
Do zobaczenia. Byłam w pracy po raz ostatni, jak się okazało. Stałam za barem.
Nie mam.
Co to w ogóle za gówno?
Nie.
Ta? Pierdol się.
Potrzebujesz czegoś?
Tylko czegoś szukam.
Wydajność.
A może wpadnij tu później.
No dobra, robaczki. Teraz będę kończył, więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Siemaneczko!